Siema widzowie, gramy w wyższy skok co sekundę i musimy dojść do końca. To już jest czwarty dzień daily. Mm, tak, nie, piąty, piąty dzień daily. Ale już naprawdę jesteśmy daleko w tym daily, jeśli chodzi o daily. Ej, ty, tam są, a tam te poziomy się odblokowywuje. Coś tam nie mogę skoczyć. Kurczę, bo tu co sekundę mam. Ale to nie wydaje mi się jakby te... O, jest, jest. Kurde. Dobra, zobaczmy sobie, jak teraz jak pójdę na początek, jak w ogóle bym skoczył. Ej, to wysoki mam ten nawet skok. Kurde, ja jeszcze na fioletowy nie mogę, ale dobra, tam są następne poziomy i tak aż do końca. To długie to. Kurde, no. Wiem, że to niby co sekundę ten większy, ale to mimo wszystko to nie, taki do, nie takie dobre te skoki. Cię, ciężko to jest do końca, chociaż to się szybko to zleci, bo to już prawie mam tutaj... Kurde. Dobra, mam pomarańczowy, teraz trzeba, trzeba myśleć nad... Juuu. W ogóle, patrzcie, ja sam tu skaczę, nie? Ja sam tu skaczę, ale ja teraz naprawdę już te, jak tak patrzę, to ja na ten fioletowy, na S i na ten czerwony. Nawet teraz czy na żółty? Nie! No będzie tu trzeba trochę cierpliwości, to na pewno. Ode, odbierz prezenty, jedna wygrana. W porządku. Kurde. O, jest tu jakiś typ. Ty, ja go mogę nacisnąć. A, to nie jest chyba jednak typ. Nie, nie, nie. Kurde. Ej, to jest wysoko. Jak to jest wysoko? Tam są w ogóle jakieś te, jakieś jajka na przykład. Czy takie tam właśnie rzeczy. Jakieś, żeby tu są? Nie, tu są. O kurde, nie! Co to jest? Dobra, sorry widzowie. Dobra, już widzowie, jestem tutaj w górze, ale tu jest jakiś jeden win. A nie, to, to jest zero buksy. Mm, i tu można jakieś jajko kupić. Nie wiem, ale fajnie, mogę sobie tu skoczyć. Ty patrzcie, tamtędy nie można tu przejść, ale nie, tu jest granica. Nie można jej przekroczyć. A nie, można, dobra. Mi niech będą tam dochodzić skoki. A ja w tym czasie sobie też tu będę skakał i teraz... Nie, nie skacz mi samemu. Trzeba się idealnie wybić. Nie, nie doleci, ale dobra. Mam już dużo skoku, nie oszukujmy się. I w zasadzie to jednym skokiem mógłbym na fioletowy skoczyć. Ale przecież to zielone jest... A dobra, już skoczyłem na to zielone na S-ie.
Prawie, prawie. O Boże, ile ja spadam. Patrzcie, ile ja spadam. O kurde. A, ten interfejs. To dobra, to... Nie, bo nie mogę skakać, kurde. Jest! Dobra, teraz na fioletowy. Tu sobie chwilę na pewno poczekamy. Olio wysoko już skoczy generalnie. To patrzcie, jak tam na początku, ja tam, ja tam na początku, to ledwo co na, na to, o, na, o, na to różowe skakałem. Czajcie to? Ledwo co na to różowe skakałem. A teraz jak z samego dołu skaczę, bo to jest sam dół. Jak skaczę. Na żółty, ło kurde. Czy mogę na różowy? Znaczy na różowy mogłem, ale czy na fioletowy? Jest! Dobra, jeszcze chyba ostatnia warstwa. Tak, ostatnia, a tam są jeszcze wyższe. O kurde, o kurde. Patrzcie, patrzcie, jakie to jest wysokie. Ja pierdzielę. Jest! Kolejny świat. Nie, teraz mam skoki od nowa. To, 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 bez sensu. Bez sensu. Bez, <clears throat> bez sensu. dziesięć zwycięstw trzeba zdobyć. No to są chyba jaja. Dobra. Na razie tu sobie skaczemy. Bezproblemowo już chciałem mówić, ale jednak zaczynają się pro... Dobra. No ale to jeszcze nie ma takiego problemu. Jestem praktycznie na cukierkowej wieży, to tu jest mało osób mega. To ja już pominę ten sam. I tu jest jak na deskorolce se mogę jeździć, wytyfy. What? What? What, widzowie? Że ja... Jakim cudem? Jakim, powiedzcie mi, cudem? Ale na wodę już nie mogę. I co jakbym teraz puścił? Dobra, jednak chcę. Co to jest za pirueciki? O kurde, dużo zeskoków narobiłem. Nie! Padły, dobra. Ta deskorolka to jest dość przydatna. Cyk. Dobra, i to jest... Ej, serio, tam jest jeszcze tego bardzo dużo. O, i patrzcie. I jestem wyżej. Cyk. Cyk. Jestem wysoko. Dobra, idę tam na ich strefę. Idę, żeby mi zazdrościli. Tęczowa wieża. Puszczamy. Nie! Nie! Dobra. Gdzie on jest? Kurde. Muszę to na chwilę.
Gdzie ten typ? Tam. I elo, elo mordo. I elo. Ja tu sobie koło niego latam, widzowie. No elo. On też to ma. Dobra, mi się robi, narobiło mi się tu skoków dużo i chyba już mogę na różowy. Nawet na... Ty, to ja już na sto, tu na pewno na żółty mogę. I jeszcze na ten. Wydaje mi się, że powinienem móc. I tak. I czy na niebieski uda mi się? Nie. Jaki duży ten niebieski. Patrzcie to, widzowie, jakie to jest gigantyczne. To się boję, co będzie w następnej rundzie. Ocie, ja już jestem daleko nad tym, nad y, tęczową wieżą. I zaraz spadam. Ej, ty! I mam jedną wygraną. Ale easy! Nie, gdzie ja poszedłem? Dobra, sorry widzowie za to, że znowu się tak stało. Ale dobra, ja sobie robię yy, wygrane. Nie, mam teraz od nowa te skoki. A ja już byłem na tęczowej wieży, cholera. To teraz, to teraz. Miałem trzysta skoków. W sumie nie, to ja byłem... Nie, ja byłem tam o wiele wyżej. Kurde, no zmaściłem strasznie. Szkoda mówić, bo... Nie! Dobra, to i tak w sumie nic nie zmieni. Dobra, jak daleko mogę skoczyć? No to maksymalnie tu. Chociaż spróbujmy jeszcze raz. Dobra, nie wiem, ale idę sobie tu robić frewiny. Mi się tu będzie nabijało, mi się będzie nabijały te skoki, a ja tu sobie robię frewiny. No nie, nie mogę tam doskoczyć. Chcę już do następnego świata. Nie! Dobra, i teraz się to udaje. Let's go, easy. Ostatnie. Pyk. I jestem w powietrzu, ale ja jestem tam, ja byłem tam daleko, daleko. Tam, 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 tam. Ej, teraz mam trzy co sekundę. Easy wygrana. Tu, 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 tu.
Nie mów. A no bo ja mam od... Ja, bo ja mam tu wygraną, ja mam od nowa, jak zmaściłem. Dobra, ja, ja wiem, że ten odcinek już nie ma sensu, bo po prostu nic mi się tutaj już nie uda, jak ja to tak zmaściłem. Ale możemy sobie jeszcze ewentualnie otworzyć dobre jajko. Dobra, otwieramy sobie jajko na koniec odcinka. Mały opening. Aj, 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 aj. Jeszcze dwa możemy sobie otworzyć, tylko że trosze, troszeczkę słabsze. pięćdziesiąt. No słaby traf, słaby. Jakby mi się jakiś fajny poleciał, ten, ten, na którego jest jeden procent, to by było fajnie i no powiedzmy, że git, ale widzowie, lajkujcie, subskrybujcie. To na razie. Elo.